Cześć, witam Was gorąco w kolejnym odcinku z cyklu Z życia agenta z misją, w którym opowiem Wam i odpowiem jednocześnie na pytanie, jaka jest najchętniej wybierana przez Was polisa na zdrowie i życie w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Oczywiście nie będę tutaj mówił o e, polisach emerytalnych i polisach e, oszczędnościowych dla dzieci, bo to jest zupełnie inny temat. Te wybieracie najczęściej. Natomiast skupimy się na wariancie klasycznego ubezpieczenia na życie i zdrowie. Ubezpieczenie możecie wykupić w dwóch wariantach. Pierwszy wariant to jest wariant klasyczny, gdzie płacimy składkę X i mamy tutaj określoną ochronę. Nasza rodzina dostanie kwotę X w razie naszej śmierci, my dostaniemy pieniądze w razie choroby, wypadku, pobytu w szpitalu, operacji, gdzie płacimy określoną składkę przez zazwyczaj od dziesięciu do trzydziestu lat umowy. Jeżeli się nic nie stanie, to owszem, mieliśmy ubezpieczenie przez długi okres. Natomiast część z Was ma pewnego rodzaju poczucie straty. Nie chcę kupować polisy z tego względu, że jeżeli nie zachoruję, nie będę miał wypadku, to będą to pieniądze stracone. Wariant umowy, który wybieracie najchętniej w dwa tysiące dziewiętnastym roku, to jest wariant, gdzie podobnie możecie wybrać sobie zakres umowy, bo tutaj nie ma sztywnych wariantów. Każdy z Was decyduje, co jest dla niego ważne. Płacicie składkę dwa iks i macie dokładnie tak samo dobre ubezpieczenie, jak w tym wariancie. Zakres taki, który e, wspólnie na spotkaniu ustalamy. Natomiast w tym wariancie na koniec umowy macie gwarantowaną wypłatę w wysokości od osiemdziesięciu do nawet stu procent wpłaconych składek.
W praktyce ten wariant jest dla Was bezpieczniejszy i bardziej opłacalny, ponieważ płacicie co prawda dwa razy wyższą składkę, ale nie macie na koniec tego poczucia straty. Ten zwrot od osiemdziesięciu do stu procent wpłaconych składek dostaniecie nieważne, czy skorzystacie z ubezpieczenia, czy nie. Jest on gwarantowany i zapisany w umowie. Drugą korzyścią tego wariantu jest to, że tak naprawdę mając solidne ubezpieczenie, dodatkowo oszczędzacie. Oszczędzacie pieniądze i odkładacie. I te pieniądze mogą Wam przydać się w okresie emerytalnym, czy w okresie, kiedy Wasze dzieci będą opuszczały dom, żeby im pomóc na przykład sfinansować mieszkanie, czy też wkład własny. To jest polisa dla ludzi przedsiębiorczych. Po prostu. Jeżeli uważasz, że Twoi znajomi powinni zobaczyć, że istnieją takie ubezpieczenia, za które w praktyce nie zapłacisz ani złotówki, udostępnij ten materiał, a ja zapraszam Cię na kolejny odcinek.